Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Kariery Arsenalem. Dzisiaj czekają nas dwaj rywale, z którymi powinniśmy sobie jakoś poradzić, ponieważ pierwszy mecz w zasadzie nie jest dla nas ważny. Tak czy siak ten awans mamy wywalczony, tak więc tym się akurat przejmować nie musimy. Natomiast w kwestii meczu z Sunderlandem powinniśmy sobie jak najbardziej z nimi poradzić i zdobyć 3 punkty, które na pewno przydadzą nam się potem w kontekście zdobycia mistrzostwa. Ok, ale na początku przygotujmy sobie skład na mecz z Realem. Jako że jest to mecz w zasadzie o pietruszkę, możemy wyjść sobie składem rezerwowym oraz popracować trochę nad moralami naszych piłkarzy, w szczególności tych, których właśnie tutaj widzimy, między innymi będzie Ramsey, Arteta na pewno, Diaby jak na razie nie, Walcott, który ma też niezbyt dobre morale, będzie Mr. Gervinho, Wellington Silva ma naprawdę świetne, no ale też okej, może sobie pograć, niech już będzie. I teraz zerknijmy już na energię. Na pewno wyjdzie Jenkinson, ponieważ Ansaldiego wolałbym troszeczkę oszczędzić, natomiast dobra, niech będzie na przykład Musacchio, który tak jest zmęczony, tak więc trochę go wymęczymy już do końca. Wellington Silva również powinien jeszcze tam jeden mecz dać radę zagrać, a w ataku na pewno będzie Aaltonen, a jego partnerem w ataku będzie Ojo, który dosyć tu dawno, dosyć długo nie meldował się na boisku. Okej, no w ławce rezerwowych usiądzie sobie, dobra, Howedes może zostać, a tutaj teraz tak, morale. Mertens ma wysokie oraz Frimpong, natomiast Vidal, nie, to Wilshere ma dosyć niskie, tak więc może również usiąść zamiast Frimponga. Oraz jakiś młodszy zawodnik, gdyby udało nam się w miarę jakiś dobry wynik mieć. Powiedzmy, że Oxlade-Chamberlain będzie jak najbardziej dobrym piłkarzem w to miejsce. Chociaż w sumie nie, okej, przepraszam, mój błąd, Diabiego nie powinienem zdejmować, ponieważ ma on też niskie morale i na pewno będzie mógł sobie w drugiej połowie troszeczkę pograć. W każdym razie przejdźmy teraz już do samego spotkania. Stroje takie mogą zostać, a ja Was teraz zapraszam na skrót. Na okazję w tym spotkaniu wydarzyła się w 20.
Cristiano Ronaldo.
Świetna akcja indywidualna, Cristiano Ronaldo oszukuje z 6-5 zawodników, jednak uderza niecelnie.
Czy to wykorzysta? Uderzenie poza bramkę. Źle uderzona piłka.
Minuta 41. Cambiasso, dobry rajd, uderza, jednak zablokowany przez jednego z obrońców.
Czy to wykorzysta? No i powstrzymał akcję.
No i minuta 69, w końcu atakujemy my, Wellington Silva dośrodkowuje, Aaltonen uderza główką, jednak piłka przelatuje nad poprzeczką.
Brawo, ładnie podał. Jest uderzenie głową na bramkę.
Minuta 74, świetne podanie do Davida Silva, Silva do Sahina, Sahin dośrodkowuje, no i Tevez strzela bramkę głową, mamy 0-1.
Bardzo dobre podanie. Centra groźnie. Szansa po strzale głową. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Teraz minuta 90.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę.
Ponownie świetna akcja Realu, Cristiano Ronaldo oszukuje Sissoko. Następnie podaje do Sahina, Sahin dośrodkowuje, do piłka trafia do Teveza i Tevez głową strzela bramkę i mamy 0-2.
Dośrodkował gol!
Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. Cudowna bramka.
W pierwszym spotkaniu w tym odcinku niestety porażka 0-2, no ale skład powiedzmy sobie nie najlepszy oraz to, że jakoś strasznie nie musiałem się starać w tym meczu, wpłynęło to naprawdę bardzo, ale to bardzo na naszą grę. <laughs> Szczególnie podoba mi się nota Boatenga 3,5, szczerze to jeszcze nigdy chyba takiej nie widziałem, no ale no cóż, takie rzeczy również muszą się zdarzać, no ale mam nadzieję, że teraz Sunderlandem pójdzie nam nieco lepiej. No oczywiście Mertens już w następnym meczu zagra w pierwszym składzie, tak więc nie powinien się aż tak stresować. Na bramkę na pewno wróci Szczęsny, na prawą obronę Ansaldi, Sissoko jeszcze da radę. Howedes oraz Ogbonna, na prawą stronę Gervinho, w środku Wilshere oraz Vidal, na lewej stronie Mertens, w ataku natomiast Doumbia i Agbonlahor. Okej, tak więc już mamy gotowe. Teraz ławka rezerwowych Camporese może usiąść tutaj. Frimpong powiedzmy oraz na pewno Wellington w miejsce Kima Ojo. Okej, tak więc skład mamy gotowy. Zerknijmy może na Puchar Mistrzów. Być może mamy już wylosowane 1/8 finału. Tak, mamy, a więc gramy z Milanem, super. Tak więc całkiem ciekawie będzie. Możemy zrewanżować się za naszą rzeczywistą Ligę Mistrzów, gdzie Milan nas wyeliminował, to znaczy nas wyeliminował Arsenal, a pozostałe pary Real Borussia. Całkiem ciekawa para. Benfica, Barcelona, tutaj wydaje mi się, że trochę niezbyt równy mecz, no ale okej. CSKA i Bayern, Porto, Zenit, chyba najsłabsza para. Manchester City, Juventus, Inter, Liverpool, Manchester United kontra Marsylia. Tak więc całkiem ciekawe pary. Nie ma chyba żadnego zespołu, które byłoby jakimś strasznym zaskoczeniem, ale my już przejdźmy sobie do naszego spotkania ligowego z Sunderlandem. Stroje. Jakie macie inne? Okej, tak więc ja mogę wyjść w tych żółtych, natomiast w tych biało-czerwonych. Okej, tak więc zapraszam Was teraz na skrót. Bramki mieli piłkarze Sunderlandu, świetne podanie Arszawina.
Manewrował obrońcę, będzie dobra sytuacja.
Arszawin oszukuje Ogbonę, oszukuje Sissoko oraz Ansaldiego. No i bardzo ładna bramka, mamy 0-1. Tak więc były nasz zawodnik tym razem niestety, ale nam nie pomógł. No i minuta 17.
Pierwsza bramka. Wie, że we dwóch rozegrają ten rzut wolny.
Rzut wolny, Vidal uderza, piłka trafia chyba w rękę jednego z piłkarzy Sunderlandu, no i mamy rzut karny.
Zobaczymy, co z tego wyniknie. O, zastąpił bramkarza. Karny dla Arsenalu.
Do piłki podchodzi Doumbia, Doumbia czy Gordon. No i Doumbia wygrywa ten pojedynek, no i mamy 1-1.
Można się było spodziewać, że zamieni karnego na bramkę, ale zawsze pozostaje.
3 minuty później wychodzimy z kontratakiem. Świetne podanie do Agbonlahora.
Strzeli, dobrze. Czy to wykorzysta?
Agbonlahora biegnie, podaje to jeszcze do Doumbi. No i mamy 2-1.
A jaka bramka!
Tak więc potrzebowaliśmy niecałe 10 minut, tak aby odwrócić całkowicie wynik spotkania.
No i teraz tuż przed przerwą, w minucie 45 i doliczonym czasie gry, Agbonlahor podaje do Vidala, Vidal ma dobrą sytuację, uderza, no i 3-1.
Teraz okazja dla Arsenalu. Ależ pięknie!
Zobaczmy to jeszcze raz. No i minuta 64.
Czy to wykorzysta?
Dobre strzały, jednak Szczęsny broni.
Kapitalnie bramkarz.
W drugim spotkaniu w tym odcinku tym razem udało się zwyciężyć to całkiem pewnie 3-1. No co prawda w 11 minucie Arszawin nas trochę zaskoczył, ale potem już większych problemów z Sunderlandem nie było. Okej, tak więc kontynuujmy. Cieszy mnie, że tyle bramek zdobył Doumbia, gdzie prawdopodobnie wysunął się na prowadzenie w tabeli z najlepszymi strzelcami. Zresztą zobaczmy, jak to wygląda w obecnej chwili. Tak dokładnie ma 14 bramek i jest samodzielnym liderem, natomiast wiceliderem jest Luis Suarez ex aequo z Matą. Natomiast w asystach Doumbia jak Agbonlahor po 9, tak więc jak widzimy, Doumbia jest naprawdę ważnym zawodnikiem w naszym zespole, natomiast w czystych kontach Szczęsny jest czwarty, tak więc całkiem niezły wynik, tym bardziej, że traci do lidera tylko jedno czyste konto. Tak więc przysymulujmy sobie, ale już następny mecz rozegramy w odcinku następnym. No proszę bardzo, Liverpool przegrał, tak więc mamy już 5 punktów przewagi. Lub zremisował, już dokładnie tak tego nie sprawdzam. Ale fajnie, że udało nam się uzyskać taką przewagę. Tak więc jeżeli nawet przegramy w bezpośrednim pojedynku, który czeka nas już za niecały tydzień, tak dokładnie już w najbliższy wtorek rozegramy mecz z Liverpoolem. I nawet w przypadku porażki pozycja lidera jest cały czas nasza. Okej, tak więc w tym odcinku to będzie tyle. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie i do usłyszenia. Na razie, cześć.